XIX-wieczny Pałac Ballestremów, znajdujący się przy ulicy Włodkowica, przechodzi gruntowny remont. Własność Franza Xavera von Ballestrema w latach powojennych została podzielona na mieszkania kwaterunkowe. Zabytkowy obiekt pozbawiono rzetelnego gospodarza. Z czasem popadł w ruinę.
Myślę, że w lipcu przyszłego roku będziemy mogli podziwiać sztukaterię, detale, o których dużo czytaliśmy, a których nie byliśmy w stanie zobaczyć właśnie na tym budynku. Jest on o tyle istotny, że wprowadza na tą ulicę. Od strony promenady, jak zapowiada inwestor, oczekujemy restauracji w ogrodzie.
Wkrótce rozpocznie się również remont elewacji frontowej budynku gminy żydowskiej oraz przejścia bramnego do synagogi pod Białym Bocianem.
W kwietniu również planowany jest remont ulicy Krupniczej. To spowoduje pewnego rodzaju perturbacje. Jak dostać się tutaj do synagogi? Proponujemy wejście od ulicy Antoniego poprzez wejście bramne.
Renowacja zabytkowych kamienic w dzielnicy Wzajemnego Szacunku z pewnością wpłynie na ożywienie atmosfery w zewnętrznej przestrzeni publicznej tego wyjątkowego miejsca.
Te restauracje i kawiarnie oraz funkcja edukacyjna i kulturalna powinna wylewać się na zewnątrz, po to, żeby każdy spacerowicz mógł poczuć tego klimatu na zewnątrz.